Tematem naszego projektu jest generator audio sinusoidalny. Jest to generator małej częstotliwości typu audio wykorzystywany do prac projektowych oraz przy produkcji i serwisie sprzętu audio. Generator ten wytwarza sygnał o kształcie sinusoidalnym. Do naszego projektu użyliśmy dwie baterie 9 V, głośnik, rezystory, wzmacniacz LM358, trzy kondensatory o pojemności 1 mikrofarad oraz przewody połączeniowe. Do wzmacniaczy podpinamy napięcie 9 V i minus 9 V. Ten efekt uzyskaliśmy poprzez szeregowe połączenie dwóch baterii, gdzie sztuczny punkt masy znajduje u nas się w tych szynach. Kondensator C1 ustanawia daną częstotliwość układu, kondensator C2 podtrzymuje daną częstotliwość, wpływa na podtrzymanie wzmocnienia sygnału oraz powoduje szybszy rozruch układu. Rezystor R3 powoduje polepszenie jakości danego sygnału. Zastosowanym sprzężeniem zwrotnym w tym układzie jest sprzężenie zwrotne dodatnie, które powoduje generowanie. Wzmocnienie sygnału generowanego jest ustanowione przez rezystor R2, czyli te wszystkie rezystory połączone razem. Natomiast kondensator C3, czyli ten, odcina nam składową stałą. I wyjście układu znajduje się tutaj, gdzie to wyjście jest kierowane na głośnik i słyszalne.